Szukalibyśmy ten odcinek stąd, w kierunku tej drogi Krzywda Stanin, dobrze?
Na wiosce. Później pan zadzwoni po coś dobrze? No, na razie też.
Jeszcze tylko taka prośba, żeby może tutaj po tym terenie, nie wiem, panie Marku, ktoś tu chodził, sprawdzany był ten teren, tak?
My żeśmy łazili tutaj, nie? Tak łaziliśmy, nie? Ale jeszcze raz to zrobimy.
Może...
I proponowałbym, żeby tam się podzielić na tym moście tutaj do Jarczówka. Jedni w prawo, drudzy w lewo.
Idziemy w tamtą stronę. Tak. Gust i obiektowy.
Znajdujemy się na terenie miejscowości Stanin, gdzie policjanci wspólnie ze strażakami OSP oraz z ochotnikami, mieszkańcami miejscowości Stanin poszukują 15-letniego Mikołaja Walo, który oddalił się z domu. Małoletni w dniu 25 września był widziany ostatni raz około godziny 21. Zauważył swojego ojca i uciekł przed nim w pobliżu nieużytków rolnych. Od tamtego czasu nie dał znaku życia. Prowadzimy poszukiwania za tym chłopcem.
Fuck you. Fuck you. Nie podejdzie, to mucha może tam podejść do prowadzi.
No to niech tam chodzą. Bliżej domu.
Dobra, to ja ich tam wyłapię w jakiś sposób i powiem, niech idą teraz tutaj do tego mostu do Jarczówka, nie?
To niech idą stamtąd w tą stronę. No.
Dobra, to wiemy, o co chodzi.
W dzisiejszych poszukiwaniach bierze udział ponad 50 strażaków, ponad 30 osób, ochotników z miejscowości Stanin i wszyscy policjanci, funkcjonariusze, którzy w dniu dzisiejszym pełnili służbę w Komendzie Powiatowej Policji w Łukowie i w komisariatach. W dniu dzisiejszym przeczesujemy wszystkie tereny, obszary leśne i łąki przyległe do miejscowości Stanin oraz do okolicznych miejscowości, z których wynika, że mógłby tam się poszukiwany chłopiec znajdować. Policjanci przeczesują również wszystkie pustostany na terenie miejscowości Stanin i gminy Stanin. Również chodzimy od domu do domu, każdego pytamy, czy widział taką osobę, czy ma wiedzę na ten temat. Także staramy się odnaleźć tego chłopca.